Witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Zaczynamy nasz nowy odcinek, materiał z czeskiego Brna. Obiecałem materiał o Brnie, że zrobię, jak byliśmy tutaj w lipcu, przy okazji wizyty na Morawach, który odcinek możecie sobie obejrzeć również już na kanale, on jest dostępny w tej chwili tutaj. No i tym razem zapraszam Was na odcinek brneński, gdzie przejdziemy się raz po ciekawych kulinarnych miejscach, kawiarniach, dwa po jakichś oczywiście piwnych ogródkach, zachradkach tak zwanych, żeby skosztować nieco dobrego czeskiego piwa, czy morawskiego czeskiego kraftu również. Poznamy nieco właśnie tą taką kulinarno-gastronomiczną stronę, ale oczywiście z również małym architektonicznym, historycznym zacięciem, żeby nieco pokazać również, myślę, że ładnych miejsc w samym mieście. No i dodatkowo, jako że jest sezon na burczak, na tradycyjny tak naprawdę napój właśnie morawski, to posłuchajcie sobie również nieco o nim, który będzie tutaj w tym materiale. Także my zaczynamy zabawę z Brnem i zostańcie i oglądajcie.
Pobyt w Brnie tradycyjnie rozpoczęliśmy od wizyty w Masnym Różku, gdzie tradycyjnie wypiliśmy Hausknechta. O samym browarze będzie jeszcze nieco na końcu, a tymczasem przenieśmy się ponownie w okolice nowoczesnych korpobiurowców, gdzie weszliśmy na kawę do Rebel Bean. Miłośnicy piw kraftowych również nie będą mogli czuć się zawiedzeni, ponieważ lokal wyposażony jest w aż dwie lodówki z piwem. W Czechach przerwa w pracy na piwo nie jest niczym niezwykłym, ale my w pracy nie byliśmy, więc spróbowaliśmy kawy, która była naprawdę znakomita. Pogoda dopisywała, więc ruszyliśmy dalej spokojnym spacerem przez ziołowy targ, który istniał już nawet przed oficjalną lokacją miasta i od ponad 800 lat służy mieszkańcom jako miejsce robienia zakupów. Nawet teraz stało na nim sporo wystawców, w tym także browar Efi, brneński browar restauracyjny położony w pobliżu centrum miasta. Zakupiłem właśnie New Zealand Pale Ale, recenzji wypatrujcie w takim razie na Instagramie. Wracając jednak jeszcze do rynku, warto notować, że główne miejsce gastronomiczne, a także piwne przy targu przejął budynek widoczny w tej chwili za kamperem, który po prostu nosi nazwę Brno Rynek. My tymczasem doszliśmy do nowego browaru restauracyjnego na piwnej mapie miasta. Zresztą posłuchajcie może o nim na gorąco.
Na wejściu do lokalu dostaje się taką oto listę, na której są zaznaczone potem pozycje, które się zamawia. Po kolei poprzez piwo, kuchnię, przystawki, słodkie, wino, jakieś coś innego. Także wszystko tutaj jest zaznaczone w ilości konkretnej, tak żeby potem było właśnie obsłudze łatwiej się zorientować, co zjedliście. Także przybyliśmy do pierwszego piwnego lokalu. No i lokal nazywa się Pope, Popa? Popie. Popie. Nazywa się Popie. No i w takim razie na piwko, daleszyckie piwko. Byliśmy w Daleszicach w lipcu. Możecie sobie zobaczyć wizytę w Daleszicach, jak byliśmy wtedy właśnie w tym filmie z Moraw. No a samo piwo Klasyczna czeska jedenastka z miłym chmielowym akcentem, zacięciem, ale z wyraźnie zaznaczoną słodowością. Bardzo zacna, smaczna produkcja do polecenia. Sam lokal, jak tu właśnie już wspominaliśmy na początku, że jest założony, otwarty całkiem niedawno, gdyż w lipcu, tak? To mówiliśmy, że na początku lipca prawdopodobnie został otwarty, także tłumów na razie nie ma, ale naprawdę zapowiada się bardzo obiecująco.
Wzięliśmy sobie dzienne meniczko, tak zwane, w porze obiadowej właśnie w czeskich lokalach można dorwać takie smakołyki. Mamy dzisiaj tradycyjny czeski obiadek, tu mamy swiczkową na śmietanie oraz, co to było?
Zupa strączków?
Jaka? Drożdżkowa? Strączkowa? Strączkowa? Czy jakaś taka groszkowa?
No, coś takiego.
Coś taka ala groszkowa zupka. No i wszystko w bardzo okazyjnej, ładnej cenie 150 koron. Także naprawdę polecanko. Przyszliśmy w tej chwili na wzgórze katedralne Petrow, gdzie miejsce ma właśnie, gdzie leży katedra Brnie pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła, z tego co pamiętam. Katedra tak naprawdę w tym miejscu, jakby można powiedzieć, że istniała jakby kościół już chyba XII wieku, coś mi się kojarzy, albo XIII, ale potem przez kilka wieków jakby można powiedzieć, że nie był zbyt szczególnie przebudowywany, raczej istniała jedna forma i chyba na przełomie XIX i XX wieku podjęto się przebudowy i obecna bryła właśnie katedry została uzyskana wtedy. No i jest to bryła neogotycka. Wygląda bardzo ładnie, zwłaszcza że właśnie katedra położona jest na wzgórzu, skąd roztoczy się przepiękna panorama na okolice, którą zaraz będziecie mogli podziwiać. To teraz słowo o moich własnych odczuciach na temat Brna. Miasto odwiedzamy regularnie i muszę oddać, że za każdym razem odkrywamy nowe, ciekawe miejsca w mieście. Czy gastronomiczne, czy piwne, czy kawiarniane. Tętni ono życiem, ma do zaoferowania sporo interesujących miejsc, także poza samym centrum, o czym jeszcze w tym materiale się przekonacie. Wracając do piwa, jeżeli chcielibyście się zaopatrzyć m.in. w czeskie krafty, warto odwiedzić ten sklep położony w samym centrum Brna. Oferta na pewno Was zadowoli.
Spacerując po Brnie dotarliśmy do winoteki Jiraśkowej. Jako że mówiłem wam o tym, że również będzie nieco o burczaku, to ja może w takim razie będę rozkoszował się tutaj przepysznym, słodkim, zdecydowanie słodkim burczakiem, a w międzyczasie może posłuchajcie nieco na temat naszego wczorajszego wywodu o burczaku, gdzie w ramach specjalistki występowała moja siostra. Moi drodzy, wybaczcie tło, lekki pogłos, może niewyraźne twarze, ale jest jakaś naprawdę późna godzina po dzisiejszej podróży, ale ja mam tutaj bardzo ciekawy płyn w tej butelce. I płyn i nie jest to gaz, moi drodzy, a mianowicie burczak. Także może o burczaku opowie moja siostra, mieszkanka Brna, prowadczyni, chciałem powiedzieć, prowadzi również bloga <laughs> o Czechach, także potem sobie znajdziecie opis, jak coś w opisie filmu, może brzmi nieco to marnie, ale w takim razie oddaję Ci głos i mów nieco o burczaku, o co tu chodzi.
I butelkę. Burczak to jest winogronowy, zazwyczaj, tradycyjnie powinien być winogronowy moszcz, który rozpoczął już proces fermentacji i go nie zakończył. Czyli to jest jakby taki etap przed winem, który zawiera mnóstwo witamin, jak zawsze mi powtarzają Czesi. <laughs>
Jak piwo, same witaminy.
I jest w smaku, przypomina słodki winogronowo-jabłkowy soczek, który mimo wszystko ma bardzo dużo procentów i szybko idzie do głowy, dlatego większość ludzi z Polski, których znam, która pierwszy raz go widziała, jak widziała tą butelkę, to mówiła: co to kupujesz? Po co ci to? A potem wzięła kilka łyków i już się nie mogli oderwać i zazwyczaj kończyło się to bardzo udaną imprezą.
To właśnie, to otwieraj, zobaczymy jak będzie.
I myślę, że warto wspomnieć, że taki burczak jak się kupi, bo tego w Brnie w tej chwili na ulicach jest cała masa, no właśnie, trzeba odprowadzać gaz, bo on nadal fermentuje, w związku z czym jak zamkniecie tak mocno tą butelkę, to gaz się nagromadzi i potem może nawet wybuchnąć.
Trzeba uważać.
Słyszałam historię o zniszczonych lodówkach, to nie jest żart.
Szwagier kiedyś jak jechał pociągiem do Poznania, to całą podróż upuszczał, odpowietrzał, upuszczał gaz z butelki.
Odpowietrzał i unosiła się wokół niego chmura gazu burczakowego. To pachnie dość intensywnie. No i co jeszcze można powiedzieć? Generalnie na ulicach Brna gdzieś pod koniec sierpnia i przez większą część września można spotkać takie stoiska, gdzie się taki burczak można zakupić w przyjaznej cenie. Jest go mnóstwo, jest on bardzo dobry, bardzo zdrowy.
I tak naprawdę jest to tylko produkt regionalny dostępny na Morawach i tylko koniec sierpnia, początek września chyba, nie?
Tak. Tak, no bo to jest jakby produkt chyba trochę taki uboczny zbiorów winogron.
Co im nie wyjdzie z winogronami, to już zrobią na burczaka, no.
<laughs> Idzie na burczaka, który można kupić.
A, dokładnie.
Generalnie taki burczak na przykład u mojej nieteściowej to jest stałe wyposażenie lodówki we wrześniu i zawsze powtarzam, że należy pić, bo to jest dużo witamin i w ogóle nie obchodzi, że tam jest alkohol. Tak, a jeszcze inni Czesi też słyszałam, że mówili, że burczaka trzeba wypić tyle, Żeby cię...
Zmuliło.
Nie. <laughs> Burczak ma takie w dużej ilości właściwości przeczyszczające, w związku z czym to może być wybuchowe połączenie, no także uważajcie, ale bardzo dobre jest.
Czyli lepiej nie przed podróżą. Dobra, dawaj, dawaj łyka. Dawaj łyka.
Ale to nie takie proste.
Co? Cena, a jaka cena właśnie?
O Jezu, nie wiem, ile teraz płaciliśmy.
Szwagier płacił, a my nie płacimy, szwagier płacił.
60 koron za... Nie wiem, trzeba by sprawdzić.
Spytamy się szwagra, ale czeka po kanapkę. No, leci łyczek. I to tak się pije na Morawach, w Czechach, w Brnie. Mówię, że prosto z peta się wali, nikt się tym nie przejmuje, ponieważ Czechy to jest normalny kraj i można pić na ulicy.
Soczek. Soczek. Nie wszędzie. <laughs> Nie wszędzie.
Mimo wszystko Czechy to jest normalny kraj. Bardzo dobre, tylko delikatnie kwaśne nawet, nie?
Ja bym jeszcze dodała, że on tradycyjnie jest z winogron, ale różni producenci dla potaniości niektórzy robią z jabłek albo z innych owoców, które im zostają.
Ale gazowane. Albo jakby właśnie delikatnie czuć coś innego jeszcze, no.
No, jeżeli nie jest to stricte kupione z winiarni, to bywa, że można dostać jabłek.
No dobra, ale to w takim razie wiecie, o co chodzi. Idea jest taka, przybywajcie w takim razie koniecznie tutaj, bo naprawdę jest to bardzo dobre, troszkę kwaśne, ale naprawdę bardzo fajne i smaczne.
Akurat ten bywa słodki.
Bywa słodkie. Jest dobrze.
No dobra, najwyższa pora przepłukać się nieco po słodkim burczaku, a najlepiej uczynić to piwem, i to piwem gorzkim. Wlecieliśmy więc do położonego prawie po sąsiedzku od winoteki do pubu z kraftem, w którym ku mojemu zaskoczeniu reprezentacja polskich piw kraftowych była imponująca.
Tak więc wzięliśmy sobie tutaj małą piątkę oraz małą dziesiątkę. Piąteczka to jest JBM, czyli jakby firmowe piwko Moulin Rouge Sour. Zobaczymy w takim razie, jak wejdzie, aczkolwiek myślę, że raczej powinno być przyjemne na dosyć ciepłą temperaturę. I numer 10, czyli Siberia Mini IPA, 2,5% alkoholu, także też na malutko. <laughs> Też malutko i do tego teoretycznie chmielone citrą, incognito i kaszmirem i amarillo. Także można mieć nadzieję, że będzie faktycznie przyjemna, delikatna IPka. Ale to w takim razie o wrażeniach za chwilę. Na początek, słuchajcie, słówko numer 10, moje Siberia Mini IPA. Tak, tutaj jest ta piąteczka, zaraz też wezmę łyka. Mini IPA, bardzo przyjemna, dobrze, fajnie nachmielone piwo. Przyjemne, sesyjne, ale z wyraźnie zaznaczoną tą chmielu, która dominuje w tym piwie, zarówno w aromacie, jak i smaku. Bardzo fajne, naprawdę smaczne. I goryczka również jest zaznaczona, co jest dosyć istotne. Teraz numer 5, o którym wam mówiłem, czyli to Moulin Rouge z dodatkiem wiśni, sour.
No powiem Wam, że przypomina nieco, o super zdjęcie, przypomina nieco delikatnie Krika Lindemansa, bym powiedział. Troszkę kwaskowate, ale faktycznie z nieco zaznaczoną również nutą słodyczy, no i faktycznie wiśnią. Teraz mamy również piwo z browaru Siberia Prapiwo, czyli Gruit. Gruit, starodawny styl, który tak naprawdę chyba piłem jedno piwo w swoim życiu z tym stylu, chyba z browaru Nepomucen, jak pamiętam. No i faktycznie pachnie nieco jak pizza z oregano.
Pizza, baby.
No w pizzerii obok się cieszą, <laughs> chyba się cieszą, że dodali tu grita, do grita właśnie oregano. Ale właśnie takie ziołowe, również ciekawe. Jest fajne piwo, ale chyba jednak wolę swoją ipkę w tym momencie bardziej, bo naprawdę pachnie przepięknie.
Lubicie koty? Jeżeli tak, to mam dla Was ciekawy adres do odwiedzenia w Brnie, a mianowicie kocią kawiarnię. Miejsce i ciekawe, i szlachetne, które służy jako tymczasowe schronisko dla kotów. Dzięki kawiarni ponad 400 kotków znalazło już swój nowy dom.
To może słówko teraz krótkie na temat Brna, które położone jest w południowo-wschodniej części Moraw. Myślę, że spora część z Was mijała Brno, jadąc chociażby i do Chorwacji na wakacje, czy zimą do Austrii na narty. Jeżeli nie zatrzymywaliście się, no to myślę, że na pewno warto się tutaj zatrzymać, spędzić, pochodzić, no i zgubić się w tych uliczkach, gdzie jest mnóstwo kawiarenek, hospód, knajpek i tak dalej, pubów. Ale samo miasto, żeby było ciekawie, również mam, można powiedzieć, taką historię, jeżeli chodzi o mury obronne, bo o nich słówko chciałem powiedzieć, troszeczkę podobno do Krakowa, gdzie mury miejskie stanowiły jakby ważny system fortyfikacji rozbudowywany przez lata, których jedną z głównych również, jakby można powiedzieć, części tych murów obronnych była twierdza Spielberg na samym wzgórzu, w której byliśmy w lipcu. No i właśnie, jeżeli chodzi o mury miejskie, to zostały one tak naprawdę w dużej mierze wyburzone po tym, gdy miasto zostało zdobyte przez Napoleona na początku XIX wieku, ale co również istotne, trzeba dodać, że tak naprawdę ta sztuka nie udawała się nikomu wcześniej, tak naprawdę, bo nie kojarzę, bo wiem, że od Szwedów były odpierane ataki, Prusaków również ataki były odpierane i dopiero chyba udało się faktycznie zdobyć to miasto Napoleonowi, który po zdobyciu kazał wyburzyć część murów miejskich. No i potem, jak można powiedzieć, w XIX wieku następowało sukcesywne dalsze wyburzenie tej części. No i obecnie na ich miejscu znajdują się właśnie tereny zielone, parkowe, także sytuacja troszeczkę podobna właśnie do polskiego Krakowa. A samo miasto, samo właśnie miasto Brno ma również właśnie mały jeszcze kontakt z Polską, gdyż miastem partnerskim Brna jest właśnie Poznań. Stąd moja mała literówka. No ale zobaczcie, naprawdę jest tutaj urokliwe, pięknie. No to jeszcze odwrócę w ten sposób kamerę, byście zobaczyli z tyłu, jak wygląda kościół. A tutaj za mną jest jeden bardzo słynny pomnik. Chyba jeden z najsłynniejszych pomników tak naprawdę w Brnie. Zaraz Wam pokażę z innej perspektywy dlaczego.
No, to teraz myślę, że już wiecie, dlaczego jest to najsłynniejszy pomnik w Brnie. Dotarliśmy do naszego stałego punktu, który odwiedzamy praktycznie przy każdej wizycie w Brnie, czyli do kraftowego browaru Axiom. Byliśmy tutaj również w lipcu, w tamtej relacji, możecie sobie obejrzeć, jak wyglądało właśnie wtedy ta wizyta tutaj, ale że było wtedy ciemno i było generalnie dosyć tłoczno, no i przede wszystkim brak jasności, to stwierdziłem, że warto nagrać to raz jeszcze. Ja wziąłem sobie coś, co nazywa się Cocktail Pale Ale. Mówię szczerze, pierwszy raz się w życiu z tym spotykam. Z ciekawości wziąłem, żeby zobaczyć, co z tego będzie. Może przez pomyłkę niestety wziąłem pół litra, a powinienem wziąć 0,3, bo nie zawsze musi być dobre, ale no jest całkiem, całkiem niezłe. Właśnie się pytałem generalnie na barze, w czym rzecz, w czym się różni. Pan mówi, że składniki tego piwa to mniej więcej podobna część jak powstaje gin. Także jestem nieco skonfundowany, jeżeli chodzi o to, co może być, ale jeżeli chodzi o smak, to jest naprawdę ciekawe, goryczkowe, ale ta gorycz taka piołunowata, troszeczkę jakby owocowe i na końcu faktycznie duże uderzenie takiej piołunowatej goryczy. Wytrawne, naprawdę wytrawne piwo, chociaż może nie wygląda, ale całkiem niezłe. Z delikatnie jakby owocowym faktycznym odświeżeniem, ale bardzo, bardzo nikłym.
A teraz czas na dwa lokale w centrum położone blisko siebie. Pierwszy, browar restauracyjny u Tomana, serwujący tradycyjną czeską kuchnię oraz nieco mniej tradycyjnych przekąsek, a to wszystko podlane znakomitym piwem, którego zdjęcia nawet nie mam, bo zdążyłem po prostu wypić. Niemniej nie będziecie żałować tu wizyty ani przez chwilę.
Drugi lokal to mianowicie Bastardo, czyli lokal specjalizujący się w kuchni meksykańskiej i to w najlepszym tego słowa znaczeniu. Kuchnia jest wyrazista, smaczna, pełna wigoru i jeżeli jesteście fanami ostrości, no to moi drodzy, na pewno ten lokal Was nie zawiedzie.
Dobiega końca nasz wyjazd, no i kończymy naszą właśnie zabawę w czeskim Brnie, ale jeszcze przed nami właśnie kawa. No i jeżeli byście mieli ochotę również poza centrum się pokręcić, ponieważ w sumie kilka miejscówek, które tutaj Wam pokazałem w tym materiale, właśnie są niekoniecznie w samym centrum, a są w okolicach centrum. No i właśnie między innymi takie jest za mną kawiarnia Poppy Beans. Jak mielibyście ochotę sobie wpaść na fajną, smaczną kawusię do wyboru, ziarna również z różnych stron świata, także myślę, że ciekawe podejście dla różnych fanów kawy, w tym sensie, że można faktycznie dobrać coś dla siebie. No i właśnie tutaj, jak widzicie, za mną położona na ulicy, zaraz wam powiem dokładnie numer, ulica, właśnie w Czechach jest tak śmiesznie, bo to jest Ponawa 360 i Sztankowa 8B, tak to się kształtuje, ale jeżeli chodzi o to miejsce, to właśnie tu robimy sobie kawkę, potem jeszcze lecimy tylko na moment do browaru Hauskrecht zakupić piwo na wyjazd i to będzie tyle, ale może w takim razie od razu się przenieśmy do Hausknechta. No właśnie, dotarliśmy w końcu do browaru Hausknecht, o którym wam mówiłem we wcześniejszym wejściu. Buteleczki już zakupione, wziąłem sobie dwie litrowe jedenastki. No i muszę przyznać, że za każdym razem miłe zaskoczenie, litrowa butelka takiego piwa kosztuje mniej więcej 44 czy 48 koron. Także naprawdę cena pierwszorzędna, w przeliczeniu na nasze naprawdę wychodzi tam zaledwie 7-7,5 złotego mniej więcej. Browar położony jest znów poza samym centrum, delikatnie można powiedzieć, że na obrzeżach centrum, ale z łatwym dostępem również można podjechać tu samochodem, jest mini parking, jakbyście potrzebowali szybko się zatrzymać, to jak najbardziej znajdziecie tutaj samo miejsce. To jest właśnie to piwo, które najczęściej spożywamy w Masnym Różku, o którym Wam również już wspominałem, a recenzję samego tego piwa możecie również obejrzeć na kanale. Sobie w tej chwili możecie sobie kliknąć recenzję i moim zdaniem jest to pierwszorzędne, jedno z najsmaczniejszych, najlepszych piw, jakie możecie w obecnej chwili dostać w Brnie, jeżeli chodzi o klasyczne podejście czeskie do właśnie pilsów klasycznych jedenastki czy dwunastki, bo również większa ilość jest tutaj do wyboru. Ja po prostu biorę w tej chwili swoje ulubione, żeby na świeżo dowieźć do Polski. Także moim zdaniem konieczny punkt do odwiedzenia właśnie w Brnie.
Ten odcinek obfituje w miejsca, można powiedzieć, nieoczywiste, lokalne, gdzieś poza utartym centrowym szlakiem. No i tak jest również i tym razem, słuchajcie, knajpa Hospoda u Badzinu. Tak dokładnie się nazywam. Też jedna z tych miejsc, które tak naprawdę odwiedzamy regularnie, praktycznie przy każdej wizycie, prawie przy każdej wizycie w Brnie, jak jesteśmy, właśnie wpadamy sobie tutaj, gdyż jest to właśnie taka typowa knajpa dla lokalsów, czyli macie tutaj denną nabitkę, macie rozpisany plan menu na każdy dzień tygodnia, od poniedziałku do piątku. Są dwa główne dania, do tego jest oczywiście jakaś zupka dodatkowo i również mają tutaj własne lemoniady oraz własne piwo. Piwo zawsze tu brałem, było przepyszne, znakomite. Również wam mocno polecam, jeżeli byście tutaj wpadli, wziąć sobie ich właśnie piwko, bo jest genialne. Ja jako że dzisiaj prowadzę, bo to jest ostatnie nasze miejsce i wracamy do Poznania, to biorę sobie właśnie ichniejszą lemoniadę i bierzemy do tego również właśnie dzisiejszą nabitkę, czyli menu po prostu dzienne, co mają w karcie. Także naprawdę wielkie polecanko, gdyż zjecie tu raz smacznie, dwa napijecie się dobrego piwa albo lemoniady dobrej, no i trzy, również bardzo fajnej cenie, gdyż taka dzienna nabitka, chyba danie główne z zupą kosztuje około 115-120 koron, także naprawdę cena jest no przednia, można tak to powiedzieć. Także koniecznie sobie wpadajcie i ja jeszcze wam pokażę kilka ujęć ze środka. Dosłownie w takim razie słówko na temat tego piwa, które wam mówiłem. Szwagier sobie wziął. Tradycyjne, piękne, czeskie piwo. Jedenastka czy dwunastka? Jedenastka, także coś naprawdę przepysznego.
Pani już idzie.
Oj, będziemy za tym tęsknić. Dobrze, kupiłem coś też na widok. O, jedzonko przyszło.
Jo, a tam.
Dziękuję. I zaczynamy w takim razie jedzonko od zestawu. I nadeszło drugie danie. Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje.
I to by było na tyle w tym brneńskim odcinku. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do odwiedzin i spróbowania lokalnych znakomitości. Słuchajcie, do usłyszenia w następnym odcinku. Łapki w górę i trzymajcie się. Cześć!